Cześć, dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony, SparringPartner.pl, a dzisiaj moim rozmówcą Andrzej Winiarski, tym razem bez pomyłki, siemanko.
Siema, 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 siema.
Andrzej, wieczorowa pora, ale powiedziałeś, że ci to odpowiada, że jesteś świeżo po treningu, więc powiedz, co dzisiaj trenowaliście?
Dzisiaj można powiedzieć, było trochę mniej moich treningów, a treningi grupowe, które sam prowadziłem. Także nie dokładałem sobie dzisiaj za dużo rzeczy na głowę, a tak na dobrą sprawę wczoraj dużo, dużo szybkościówek, dużo pracy takiej na wysokim tętnie, żeby jeszcze troszeczkę się rozruszać i mieć siłę jakby na przyspieszenie, zmianie tempa i taką dosyć intensywną pracę.
Czyli mówisz, że w ogóle końcóweczka przygotowań standardowo, tak jak u wszystkich, już nie ma supermocy, ale jednak robimy szybkość.
Mhm.
Czy to jest taki standardowy tryb dla ciebie?
Tak, tak. Można tak powiedzieć, tak, że dosyć w dużej ilości jestem przygotowany właśnie też na takie i takie właśnie prace na końcówce, na tych powiedzmy 15 sekundach, 30 sekundach, żeby to też troszkę już powoli się nakręcać w odpowiednim momencie, żeby nie przegapić tego najważniejszego momentu, bo nawet jeżeli się tą końcówkę ma mocną, a gdzieś zgubisz tempo, nie wejdziesz dobrze, to nawet jak będziesz starał się gdzieś nadążyć nad przeciwnikiem, który gdzieś lepiej wystartował, to jest naprawdę to ciężko. Ciężko sobie to przełamać jego atak, nie?
Powiedz mi, czy na koniec już tych przygotowań, bo zostało 8 dni, czujesz się już delikatnie zmęczony, czy to jednak sprawia ci taką <laughs> radość, że to zmęczenie jest drugorzędne?
To tak jest nawet tak falowo, bo w pewnym momencie jest taki, powiedzmy, po takiej dłuższej przerwie nieraz, jak jest czas na to, żeby się zregenerować, jest taki fajny przypływ energii, ale wiadomo, że to jak już się człowiek tak strasznie jest w stanie jeszcze do końca przypocić i zrobić ten trening jeszcze na ten 100%, no to już wiadomo, że daje z siebie też maksa. A im się też, można powiedzieć, ta końcówka przygotowań jest na tyle mocna, że sami czujemy się mocniejsi, to możemy dać z siebie więcej, więc i tak to zmęczenie <laughs> będzie dalej, powiedzmy, na tym podobnym poziomie po treningu, nie?
To są twoje pierwsze Mistrzostwa Świata Open. Jak podchodzisz do takiej wyjątkowej imprezy? Czy jakby te Mistrzostwa Świata budują taką dodatkową presję? Czy tak jak wcześniej wspomniałem, że jednak się tym bardzo cieszysz i to jest nakręcające?
Wydaje mi się właśnie, że jest to w pewnym momencie takie spełnienie marzeń, które zawsze gdzieś tam były w tyle głowy i jest na pewno to podyktowane ogromną radością. Nie staram się tak jakby nadbudowywać tego na takiej zasadzie, że ach, to jest nie wiadomo jak mocny taki turniej, żeby też to w głowie nie zostało w głowie, że sam start jest jakimś wielkim osiągnięciem.
Żeby też to też nie zjadło głowy, nie? Tak, trzeba dać z siebie maksa, jest to, co zawsze, jest to miejsce, w którym w marzeniach i pewnie większość startujących zawsze chciałoby mieć taki start na Mistrzostwach Świata, ale to start jest jedną rzeczą, a jeszcze trzeba dać tam z siebie jak najlepszą walki, jak najlepszy start, żeby to był, nie?
No tak, to chyba nie możemy zapominać o tym, że to naprawdę jest najbardziej prestiżowa impreza w życiu karateki, na której można było wystartować. I wielu karateków może tylko pomarzyć w ogóle o starcie na tym turnieju. Ja szczerze mówiąc ze swojej strony w ogóle chyba najbardziej zawsze mi się marzyło to, żeby zobaczyć tą halę z tym, słuchaj, wiszącym banerem z góry. Kojarzysz, o którym mówię? Taki wiesz, no
Tak. Ja miałem właśnie też takie, można powiedzieć, takie doświadczenia z tym, że w końcu, jak 4 lata temu byłem, ale w roli powiedzmy widza, obserwowałem turniej właśnie Mistrzostw Świata, no to było cudowne uczucie. Nie zakładałem nigdy jeszcze, że uda mi się jeszcze tam wystartować, ale no <laughs> powiedzmy, że marzenia się spełniają.
słuchaj, spełnią się za 8 dni i fajnie, żeby tak rzeczywiście było. Andrzej, jakie to były przygotowania dla ciebie? No bo jesteś zawodnikiem, który tego doświadczenia jednak trochę ma na jakiejś takiej arenie ogólnopolskiej, Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy i tak dalej. I to jest znowu kolejne sztampowe pytanie, które ja zadaję wszystkim. Czy te przygotowania są dla ciebie w pewien sposób wyjątkowe? Czy coś zrobiłeś wyjątkowego? Czy w jakiś sposób przebudowałeś ten system przygotowań? Czy poszedłeś tym utartym schematem, który do tej pory działał?
Znaczy, staram się zazwyczaj, żeby te przygotowania jakoś wielce się nie różniły od siebie. Generalnie zwraca się uwagę, na przykład w moim przypadku, na to, żeby poprawić te błędy, które powiedzmy nie funkcjonowały. Jeżeli coś jest tam do wyłapania, to żeby to miało jakieś powiedzmy swoje odzwierciedlenie w trakcie przygotowań. W dużej mierze postawiłem na to, żeby było bardzo dużo sparingów jakby w trakcie tych przygotowań, żeby tej walki było jak najwięcej, żeby poczucia tego przeciwnika było jak największe, właśnie pracy z partnerem. No bo powiedzmy, że tak jak zawsze w moich przygotowaniach były powiedzmy prace takiej przygotowania motorycznego, przygotowania siły, no to gdzieś tam zawsze, jak to można powiedzieć, na zasadzie tego, że ciężko było dorwać powiedzmy jakąś drugą osobę, którą można było posparować i jeszcze w podobnych warunkach i w podobnych umiejętnościach, to tak uważam, że podczas tych przygotowań no, ten element był naprawdę zadbany do najwyższego poziomu, można powiedzieć, i jestem bardzo zadowolony z tego, że tak wyszło.
A powiedz mi, kto ci towarzyszył najbardziej sparingowo podczas tych przygotowań? No bo macie w klubie takich rzeczywiście zawodników, którzy są w stanie nawiązać z tobą jakiś równy poziom i pomęczyć cię trochę, jakoś dociążyć?
Generalnie w klubie bardzo jest właśnie ciężko o to, nie umniejszając powiedzmy umiejętnościowo, ale no jednak nie ma tak powiedzmy zawodników w podobnej wadze i to jest, mi się wydaje, że taki największy problem w tym wszystkim, bo jednak ta technika no, jest takim elementem, który może faktycznie zaskoczyć i też starałem się pracować nad tym, żeby reagować na szybszych zawodników, ale jednak praca na tej masie, na ciężarze, na tym, że ktoś może cię właśnie faktycznie tak zdusić, może się ktoś właśnie przycisnąć mocniej fizycznie. No i tutaj w dużej mierze jakby najwięcej od siebie dałem w tym temacie, żeby właśnie jeździć też na jakieś różnego rodzaju zgrupowania, na obozy i spotykać się właśnie, czy to z Patrykiem, czy też byliśmy na takim fajnym zgrupowaniu nie tylko IKO, ale także w Tarnowskich Górach, gdzie i ekipa z Siną się szykowała na swoje mistrzostwa, my się szykowaliśmy na swoje mistrzostwa. Tam też bardzo dużo fajnych sparingów z naprawdę dobrymi zawodnikami można było stoczyć. No i tak jakby można powiedzieć od możliwości do możliwości. No i też nie ukrywam, że blisko mamy do siebie z Kamilem Mastajem i też mieliśmy okazję kilka razy właśnie się też spotkać i też ze sobą sparować dosyć, dosyć intensywnie.
To ciekawostka. Będę miał chyba przyjemność porozmawiania z Kamilem chyba jutro, może pojutrze. Także też podpytamy, jak tam twoja forma z jego perspektywy.
<laughs>
Trochę miałem nadzieję, że powiesz, że nie wiem, na przykład senseja Marcina ubieracie w jakieś worki z piaskiem, po prostu on cię przepycha, a ty go bijesz.
<laughs> No już trochę tam zdradziły niektóre filmy, że jest trochę poubierany jak ludzik Michelin, nie? Po porach, nie?
O, myślę, że z ciężkim zawodnikiem on nie ma łatwo.
<laughs> Ale tak, no generalnie troszeczkę musi dbać o swoje zdrowie, także musi się troszkę w poduszki poubierać przed tym, jak się <laughs> zabiera za treningi ze mną czy z Iwoną. <laughs>
No tak, biedny. No to jest taki człowiek postury, <clears throat> no to jak to kiedyś taki pewien zawodnik MMA powiedział, że wszyscy zawodnicy poniżej wagi ciężkiej to plankton, więc on jest trochę taki jak ja, to jest waga lekko śmieszna.
Tak.
Może lekko śmieszne, ale o walecznym sercu. <laughs>
Dokładnie, charakter musi być. Andrzej, ja dzisiaj znowu w rozmowie z Krzyśkiem Jelonkiem wpadło mi do głowy takie pytanie, które właściwie nie wiem dlaczego ono wpadło tak późno, bo to jest pytanie, które wydaje mi się, że nasuwa się automatycznie, jeżeli chodzi o zawodników karate. Powiedz mi, co jest dla ciebie motywacją w ogóle do startu w tym turnieju? No bo umówmy się, ty tam nie jedziesz wygrywać jakichś pieniędzy, robić jakichś niesamowitych biznesów na tym turnieju, tylko zakładam, że po prostu sam musisz wydać pieniądze na ten turniej, żeby tam pojechać, wystartować, tak jak powiedziałeś, spełnić marzenia. Więc co cię najbardziej motywuje do tego startu?
Szczerze, jest to tak na dobrą sprawę jakby zwieńczenie całkowicie jakiejś swojej kariery zawodniczej, czy nawet patrząc dalej, jest to taki rodzaj zmierzenia się z tym, z taką wizją i z tym, co można było samemu zobaczyć nieraz na filmach na YouTubie, czy śledzić zawodników, jak się było takim jeszcze małym brzdącem. Ja zaczynałem w 96 roku, to jak się już tam pojawiały jakieśkolwiek filmy z różnych mistrzostw świata, to oglądało się tych zawodników i samo poczucie, że no samemu teraz można stanąć na tych matach, na tej macie tych mistrzostw, no to już samo przez się jest taką wielką motywacją i no jest to, no nie oszukujmy się, jest to turniej rodzaju Igrzysk Olimpijskich dla karateki, no to jednak już serducho mocniej bije, jak się słyszy, że można tam sprawdzić swoje umiejętności.
No myślę, że serducho będzie mocno biło na pewno w momencie wyjścia na matę i przy wielkości tej maty i tego wszystkiego, co się wkoło dzieje.
<laughs> To na pewno. <laughs>
Widzisz, Andrzej, znowu kolejne pytania się nasuwają w głowie, ale ich jest jakiś straszny natłok, więc pójdziemy tak standardowo. Zawsze też pytam wszystkich zawodników o to, na co najbardziej czekają poza tym, że tam jest turniej i w ogóle, że te karateckie rzeczy. Powiedziałeś, że byłeś 4 lata temu. Co wtedy zwiedziłeś i do czego chciałbyś tym razem wrócić? Niektórzy mówią o jedzeniu, niektórzy mówią o, tak jak Daria Szefer powiedziała, że będzie śmigać na rowerze i robić jakieś super rzeczy. Co u ciebie w tym temacie?
Co u mnie? <laughs> Nawet się nad tym nie zastanawiałem. Na pewno kilka chwil na pewno dobrego odpoczynku. <laughs> Tak mi się wydaje, że to chyba będzie najlepsze. Dobrze, dobrze wyleżeć nawet i cały dzień. <laughs> Że to będzie
Kurczę, możesz to robić w Polsce, naprawdę, ale chyba...
<laughs> no nie wiem, może czy w Japonii. No w Japonii, no powiedzmy tak, że 4 lata temu Zwiedziłem bardzo dużo, bo chyba średnio robiliśmy wtedy między 20 a 30 tysięcy kroków. Jakby całą ekipą, nie, bez można powiedzieć ingerencji tutaj, nie wiem, czy teraz się może politycznie jakoś <laughs> narażę to, ale sami wybraliśmy się na Mitsuminę, taką drogą powiedzmy, nie mieszając się w jakieś obozy i takie inne rzeczy. Postanowiliśmy sami spróbować tam 150 kilometrów podróżować różnymi pociągami i samą wyprawę zrobić taką górską. To też było taka fajne takie przeżycie. Wyprawa na cały dzień, tak na dobrą sprawę. No Japonia, znaczy samo Tokio jest takim <laughs> ogromnym miastem, gdzie naprawdę atrakcji jest naprawdę dużo, które można poszukać wszystkiego, co by się chciało. <laughs> Także sam nawet nie wiem, co by można było zrobić.
Wszystko, co zobaczysz, będzie super, nie? <laughs>
To na pewno. <laughs>
Dobrze, Andrzej, rozluźniliśmy trochę atmosferę. Musimy ją spiąć na nowo.
Jasne.
Twój przeciwnik, z którym się zmierzysz w tej pierwszej walce, jest generalnie, zawodnicy mają repasaż. Jeden jest Brazylijczykiem, drugi zawodnikiem ze Stanów Zjednoczonych.
Tak jest.
Czy zweryfikowałeś, który ma większe szanse wygrania tej walki i nastawiłeś się na któregoś konkretnie?
Ciężko mi będzie tak jakby teraz stwierdzić, bo jeżeli jak sobie już analizowałem tych dwóch zawodników, to tak na dobrą sprawę dotarłem chyba tam po jednej walce każdego z nich. Ten Amerykanin, z tego co widziałem, już chyba miał swoje starty na Mistrzostwach Świata. Brazylijczyk, nie wiem, czy był, nie zarejestrowałem, czy miał jakiś film, czy kiedykolwiek był na listach. No, fizycznie chyba wyglądają podobnie, jeżeli chodzi o kilogramy, ale Amerykanin jest wyższy. Stawiałbym jednak na to, że może jednak tym trochę więcej ugrać i tym jakby doświadczeniem, że gdzieś tam coś więcej, wydaje mi się, że walczył, takie mam wrażenie. Ale to wiadomo, że to różne niespodzianki mogą być. Te filmy też były trochę dawno, dawno nagrane i to z dawnych lat, więc dużo się mogło pozmieniać także. Ale mam jakieś, powiedzmy, parę patentów na to, żeby samemu też jakoś spróbować z jednym i z drugim.
W jakim gabarycie ci zawodnicy?
No to tam jest chyba około 100 kilogramów nawet, tak nie wiem, czy nie zadeklarowane równe 100.
Czyli tacy nie mali.
No nie mali, nie mali. A tam chyba raczej mało kto będzie taki <laughs> bardzo mały.
Paweł Wolski będzie mały. <laughs> To jest ciekawe, jak Paweł sobie da radę. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się z nim porozmawiać.
Może tak, może tak.
To by było ciekawe.
No tak.
Andrzej, a czy jakby w związku z tym, że tak jak rozmawiamy na temat tych zawodników, powiedziałeś, że masz swoje patenty na jednego i drugiego. I co prawda, jak rozmawiałem z zawodnikami z Shinu miesiąc temu, to oni zasadniczo nie przywiązywali się jakoś bardzo do tej pierwszej walki i nie robili super taktyki i takich nie robili super myczków. Natomiast jest już chyba w dwóch nagraniach ktoś powiedział rzeczywiście, że ta taktyka jest na tą pierwszą walkę i jakiś zamysł się rzeczywiście pojawia.
Mhm.
Co przygotowałeś na jednego i drugiego?
Znaczy tutaj generalnie tak jakby stawiam sprawę na to, że zakładając, a zakładam tak, żeby dotrzeć jak najdalej, więc na pewno to nie może być moja ostatnia, jakby zakładając, że to jest ostatni mój pojedynek, więc też nie można iść, jak to się mówi, z ułańską szabelką od razu, bo tak na dobrą sprawę potem coś jeszcze się może wydarzyć, także żeby jak najbardziej unikać tych jakichś, powiedzmy, mikrourazów lub większych nawet urazów, także tutaj trzeba być uważnym. Przede wszystkim kontrolować na tyle pojedynek i czysto trafiać samemu też. Jeżeli mam przy wysokiego zawodnika, to widziałem, że kolana tam mogą wchodzić dosyć intensywnie, także też zwiększać na tą uwagę, na tą moją ruchliwość i być, powiedzmy, idealnie wchodzić w tempo, powiedzmy. A z Brazylijczykiem wydaje mi się, że tutaj w dużej mierze można troszkę bardziej popracować na tym, żeby trzymać sobie walkę z dystansu i troszeczkę jakby zaskakiwać jakby swoją taką szybkością i generalnie można powiedzieć, że taki jest plan, ale też z drugiej strony będę mógł sobie zobaczyć już tego pierwszego dnia, kiedy mają repasaż, będę mógł sobie zobaczyć, co prezentują na dzień dzisiejszy, jak to się mówi, nie? Na tym turnieju.
No tak, to jest pewne ułatwienie, z czym przyjechali twoi przeciwnicy, rzeczywiście jak mają repasaż. Fajnie, że ty trafiłeś na ten drugi dzień już, bo będziesz walczył dopiero drugiego dnia rzeczywiście, tak?
Tak jest.
Czego ci życzyć za te 8 dni? Poza tym, że szczęścia.
Generalnie dużo, na pewno dużo zdrowia, nie? Żeby nic nie było, żadnych jakichś różnych rzeczy, a resztę wydaje mi się, że jest tak dobrze przygotowana forma, że resztę już zrobię sam.
Czyli mówisz, że co, że to będzie występ życia.
Tak zakładam, tak zakładam.
No to dobrze, to ja ci życzę tego występu życia rzeczywiście, żeby nie było żadnych dziwnych niespodzianek jak na Mistrzostwach Europy <laughs> i wszystko będzie w porządku.
<laughs>
No więc,
No, do pewnych rzeczy się już nie wraca. <laughs>
no tak, jakby nie chciałem nawiązywać, chciałem, ale dokładnie.
Było, było, minęło. <laughs>
Ale takie sytuacje też muszą być, wiesz, czasem jest co wspominać.
No, czasem tak się zdarza. <laughs>
Koniecznie zajrzyjcie, to jest u nas na kanale generalnie ta walka, jak to wyglądało i w sumie nawet jakieś tam komentarze się pojawiły a propos tego, czy to słuszny werdykt, czy może nie do końca.
No, w każdym razie może dosyć kontrowersyjny, zastanawiający, ale to już nie mnie oceniać, może już teraz po czasie, nie?
Tak. Ja ze swojej strony jeszcze dodam do ciebie i do widzów, że wydaje mi się, że w niedzielę jest szansa, że pokaże się też nagranie z Shihan Jackiem Czerniecem, który trochę nam opowie o tym, w jaki sposób zmieniły się te przepisy aktualne w walkach w kumite w organizacji IKO i na tym, co zobaczycie na tych Mistrzostwach Świata, bo zmian jest chyba trochę, co nie, Andrzej?
<laughs> Trochę jest, tak, tak. Na to się też trzeba dużo nastawić, bo może one są takie dosyć subtelne, ale generalnie wbrew pozorom bardzo, bardzo zmieniają jakby przebieg samego pojedynku i bardzo trzeba będzie uważać na pewnego rodzaju przyzwyczajenia, które już są w przypadku, jakby można powiedzieć, zawodników, którzy już też długo startują, to na pewno będą może nie tyle co ciężko do jakby wprowadzenia, ale mogą wprawiać, nieraz sprawiać jakiś problem, nie? Żeby od razu jakby tak wszystko na raz wprowadzić swój przebieg walki.
No więc tutaj Shihana zaangażowaliśmy w to, żeby jednak pogadał ze mną i trochę nam rozjaśnił, co tam się wydarzyło i co się wydarzy za te 8 dni. No więc Andrzej, jeszcze raz dziękuję za rozmowę. Może uda nam się rzeczywiście spotkać jakoś przy okazji jakiegoś kolejnego turnieju już po Mistrzostwach Świata, a ty będziesz wtedy jeszcze nadal chodził z jakimś medalem i tego ci życzę, żebyś z tym medalem chodził jeszcze długo potem, nie?
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo, ja również.
Także trzymaj się, powodzenia, zdrówka i wszystkiego dobrego.
Dzięki, dzięki.
Na razie. Cześć, trzymaj się.
I na razie, cześć.